Witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Matteo Machiusa. Czy dobrze powiedziałam imię i nazwisko?
Tak, prawie. <laughs> Matteo Mazzucca, no to było trochę trudne.
Matteo Mazzucca, tak, który jest włoskim piosenkarzem, śpiewającym w Polsce i obecnie tutaj żyjącym, tak?
Dokładnie.
Znany jest przede wszystkim z występu w strefie kibica, tak? Na Euro 2012.
Tak, tak jest.
Powiedz mi, jak się zaczęła twoja przygoda z muzyką?
O, bo wiesz, ja zaczynałem interesować się muzyki, kiedy byłem dzieckiem.
Aha.
A tata we Włoszech miał wielka kolekcja winyli i tak, płyty to właśnie przede wszystkim muzyki włoskiej.
Winyle, czyli te płyty. Mhm.
On kupił do mnie gramofon jako prezent.
Mhm.
No i zaczynałem słuchać na piosence i tak dalej, no.
Czy nie zaczynałeś jakby śpiewać, tylko gdzieś tam słuchałeś muzyki, tak?
Tak. Tak zaczynałem, kiedy właśnie byłem dzieckiem, a potem zaczynałem oczywiście śpiewać pod prysznicem, jak wszyscy.
<laughs> Pod prysznicem.
<laughs> A potem uczyłem się śpiewu.
Chyba wielu, wielu piosenkarzy w ten sposób zaczyna.
No, tak, no wszyscy, no. Fajnie, fajnie można tam zaśpiewać, nie? <laughs> A ty nie zaśpiewasz pod prysznicem?
Czasami śpiewam, <laughs> szczerze powiedziawszy.
No, dobrze.
Lubię to, aczkolwiek osobiście nie umiem śpiewać, więc tylko powiedzmy ograniczam się do tego śpiewania pod prysznicem.
No. No tak. <laughs> No ale potem właśnie oczywiście zaczynałem więcej interesować jak profesjonalnie do muzyki, do śpiewu.
Mhm. Profesjonalnie, czyli już tak gdzieś myślałeś o uczeniu się, tak?
Tak, zaczynałem w Włoszech, miałem pierwsze lekcje śpiewu, a potem spotkałem się z vocal coachem z Irlandii, z Ameryki, no i uczyłem się.
Mhm. A we Włoszech brałeś prywatne lekcje, czy to jakaś była może szkoła muzyczna?
To była szkoła muzyczna, szkoła muzyczna.
A gdzie? Gdzie dokładnie?
To nazywa się Artidee, to właśnie to jest szkoła muzyczna spółdzielna, jak jazz, coś takiego. No.
Mhm. Ale w Rzymie, tak? Czy...
Tak, w Rzymie. Bo jestem z Rzymu właśnie.
Mhm. A to dlaczego akurat Polska? Bo rozumiem, że wychowałeś się we Włoszech, tak? I tutaj się przeprowadziłeś później.
Tak. Tak, no już jest prawie 4 lata jestem we Warszawie. Pierwszy lat w Polsce przyjechałem jako student.
O, czyli tutaj przyjechałeś na studia, tak?
Tak. No właśnie pierwszy raz na wakacje z kolegami, bo podróżowaliśmy po kilku krajów.
Aha.
I też w Polsce, pierwszy raz w Krakowie. Ja byłem zaskoczony, ale fajne, piękne miasto. No i potem, tak, Warszawa też.
Kraków piękny.
No jest właśnie jest dużo fajnych miast w Polsce.
To jeszcze jakieś zwiedziłeś oprócz Krakowa i Warszawy?
No oczywiście jest inne.
A nad Morzem Bałtyckim pięknym byłeś?
No byłem. No oczywiście nie jest tak włoskie morze, ale ciekawe, ciekawe.
Jak wrażenia?
No jak powiedziałem, myślę, że jest dużo interesujących miejsc w Polsce. No to było.
A Poznań, Wrocław?
Byłem w Wrocławiu, byłem.
Byłeś? O, i jak?
<laughs> No, Magica Wrocław, no fajnie, fajnie, tak.
Pięknie.
Bardzo turystyczne teraz. Ogólnie wolę miasta, które są mniej turystyczne, dlatego wolę mieszkać teraz we Warszawie niż w Krakowie, ale tak, fajnie.
Mhm. I jak, czyli tak, studiowałeś tutaj w Polsce. Co studiowałeś?
W Polsce na ekonomię, na SGH.
O, ekonomię.
No, dziwne, nie? <laughs>
Tutaj z jednej strony muzyk, wokalista, z drugiej strony ekonomia.
Tak, inne strony, no. Tak.
Jak to łączyłeś? Jedna pasja z drugą?
Tak, bo właśnie ekonomia jest bardzo, bardzo ważna, ale trochę nudna, nie? <laughs> To też chciałem coś innego robić. No i tak.
Czy nie chciałeś się tym zawodowo jakby w życiu? Mhm.
To w końcu moja pasja, którą pierwsza pasja była właśnie muzyka, no w końcu była moja praca teraz jest, no.
Mhm.
Tak.
Czyli już jakby ekonomią w ogóle się nie zajmujesz, tak?
Nie, nie. <laughs>
A jak z tą karierą muzyczną? Jakie tam twoje osiągnięcia, czy jakieś płyty, single?
Wydałem singiel. To są covery, bo są moje nowoczesne interpretacje
Włoskich piosenek, rozumiem.
włoskie piosenki, bo właśnie ja ogólnie włoska muzykę śpiewam w Polsce, no, dla polskiej publiczności.
Czyli tak, a po angielsku także?
Można, ale ogólnie właśnie to mój pomysł jest promować włoską muzykę w Polsce i właśnie to robię, bo wiesz, bo jest dużo, tak.
Właśnie nie jest mocno wypromowana, prawda?
Tak, no, czyli są piosence i piosenkarze, które są znane w Polsce, ale też jest dużo, dużo pięknych piosenek, które tutaj nie są znane w ogóle. I to szkoda, nie?
Mhm.
<laughs> To właśnie to jest ciekawe, to właśnie ja to robię, że śpiewam tutaj piosenki, które są znane, ale też które są nieznane.
Mhm. A jakich artystów włoskich najbardziej sobie cenisz?
Ja przede wszystkim jestem zainteresowany, czy lubię autory niż piosenkarzy, lubię słowa. Lucio Dalla na przykład, on komponował Caruso, może znasz te piosenki.
Mhm.
Te piosenki śpiewali, nie jak 120 nieznanych piosenkarzy w świecie, Pavarotti, Bocelli, no i tak dalej.
Tak.
No. Albo też podoba mi się bardzo Paolo Conte, który gra jakiś włoski jazz.
Mhm.
Paolo Conte jest autor między też Azzurro, no na pewno znasz Azzurro piosenkę. No i to przede wszystkim muszę powiedzieć, że jestem zainteresowany o piosenkarzy, o autorów z lat 70. i 80. No.
Mhm.
Chyba, bo właśnie to było w kolekcji mojego taty. <laughs>
Czyli gdzieś w internecie można posłuchać twoich piosenek?
Tak, możesz na mojej stronie internetowej, na matteomazzucca.com albo na iTunes, możesz szukać na moje imię, Matteo Mazzucca.
A co jeszcze można na twojej stronie internetowej znaleźć? Jakieś fajne zdjęcia, filmiki?
O, też, oczywiście, <laughs> fajne zdjęcie też. Można zobaczyć właśnie, kiedy będą następne terminy koncertu w Polsce, bo ogólnie po Polsce podróżuję, zaśpiewam po włosku.
Mhm. A w jakich, czyli ogólnie po całej Polsce jeździsz, tak?
Tak, no.
Czy to są jakieś kluby?
Zależy, może mogą być plenery, no teraz mamy fajną pogodę, więc
To gdzie takie plenery? Gdzie cię można zobaczyć na takich plenerach?
zależy, różne miasta. Występowałem w Wrocławiu, w Łodzi, no różne miasta. No, jeżeli właśnie zobaczysz na mojej stronie, no będziesz wiedzieć, kiedy będą następne terminy.
Mhm. A jak wspominasz występ w strefie kibica?
O, wow. <laughs> No właśnie miałem możliwość występować w strefie kibicy.
Tam duża chyba liczność, prawda?
Trochę dużo. <laughs> Koło chyba 80 tysięcy ludzi.
To opowiadaj.
<laughs> Coś takiego.
Mhm.
Wow. <laughs> No, były wielkie emocje, bo to właśnie to było dla półfinału i finału Euro 2012. I byłem wybrany i miałem okazję zaśpiewać po włosku dla kibiców. Dla kibiców.
Mhm.
No.
Czyli to był twój taki pierwszy występ przed tak wielką publicznością? Czy już miewałeś?
Myślę, że tak, bo wiesz, to myślę, że to było jedyna impreza, no, że nie wiadomo nigdy, czy będzie jeszcze raz coś takiego w Polsce, no.
To jednak dużo.
To, no, ale warto było tam, ta fajna emocja.
Fajne emocje. I też piosenki włoskie tam śpiewałeś właśnie?
Tak, piosenki włoskie, piosenki włoskie. Bo też było bardzo ciekawe, wiesz, bo tam na finał, na półfinał było dużo kibiców z Polski oczywiście, ale z Włoch też, ale było bardzo ciekawe słyszeć polskie ludzi, którzy śpiewali po włosku nawet.
Mhm.
No, to wszyscy razem kibicowali dla Włoch w końcu, no, to było bardzo, bardzo ciekawe.
Mhm. A czy we Włoszech też masz odbiorców swojej muzyki, czy to głównie jest już typowo targetem jest Polska, czyli skierowane są te piosenki głównie do Polaków?
Mhm. Wiesz co, myślę, że włoska muzyka, myślę, że jest uniwersalna.
Mhm.
Mamy...
Dlaczego?
Dlaczego? No, dobre pytanie. Bo włoska muzyka, bo po pierwsze mamy wielką tradycję muzyki włoskiej, bel canto, klasyczna muzyka, opera pochodzi z Włoch.
Mhm.
A po drugiej prawdopodobnie był język, skoro mamy tak otwarty dźwięk, taki a, e, <laughs> To jest bardzo...
No bardzo ciężko. A powiedz mi, jak sobie radzisz z językiem w Polsce?
Tak.
Ty w ogóle musiałeś się nauczyć tego języka, tak? Bo przyjechałeś, byłeś w...
Tak. Nie miałem opcji. <laughs> Tak.
Pobierasz jakieś nauki?
A kiedy zaczynałem tutaj, kiedy przyjechałem, miałem kilka lekcji prywatnych języka, ale przede wszystkim z ludźmi. Wszystko z ludźmi się myślę.
Czyli tak po prostu w mowie, tak?
Tak, jak teraz na przykład.
Nauczyłeś się. Czyli nie chcesz porozumiewać się po angielsku, tylko starasz się tutaj poznać nasz język.
<laughs> Tak, oczywiście najpierw po angielsku gadałem tutaj, bo wydaje mi się też, że w Polsce ludzie bardzo dobrze rozmawiają po angielsku.
Mhm.
To nie miałem problemu.
No, po włosku raczej chyba mało, mało osób, prawda?
No tak, no tak, no.
A powiedz mi, czy komponujesz także piosenki?
Na razie nie, czyli mam kilka pomysłów, ale no, na razie nie komponuję, na razie robię jakieś nowe aranżacje, właśnie piosence, które są bardzo ważne w Włoszech, ale jeszcze nie są w Europie. No, to jest na razie mój pomysł, ale też mam takie, tak, takie plany mamy, tak.
Mhm. Masz jakieś takie plany, żeby komponować?
Teraz też współpracuję z muzykami z Włoch tutaj w Polsce i coś fajnego będziemy wkrótce nagrywać.
Mhm. A kto z takich polskich artystów cię inspiruje? Kto może zwrócił twoją szczególną uwagę?
Wiesz co, na razie jeszcze nie dobrze znam polskiej muzyki, ale podobają mi się takie Grechuta na przykład, podoba mi się Seweryn Krajewski, takie romantyczne rzeczy, wiesz. <laughs> No.
Mhm. A takie bardziej popowe, radiowe?
Na razie nie bardzo, czyli myślę, że jest fajna też tradycja muzyki w Polsce, ale przede wszystkim muzyce klasycznej, tak myślę, na razie, ale no, zobaczymy.
A jaka muzyka cię ogólnie inspiruje? Jaki typ muzyki lubisz najbardziej? Jak to się na przestrzeni lat, powiedzmy, zmieniało?
Różne, ale przede wszystkim z lat 70., 80., bo właśnie tam był period, kiedy zaczynała muzyka włoska zaczynała być międzynarodowa. I też był jakiś period, kiedy właśnie cała muzyka zaczynała zmienić, być więcej nowoczesna, więcej instrumentów, więcej różne muzyki razem. To wszystko z 70. i 80.
A, czyli klasyka. A z zagranicznych artystów kto cię inspiruje?
A zagraniczną? <laughs> Jako wokal?
Jako, tak, zespoły, Mogą być wokaliści, wokalistki.
Wiedziałem, że teraz Depeche Mode dopiero będą teraz w Warszawie, no.
Depeche Mode.
Jestem...
Wybierasz się na koncert?
Tak, myślę, że tak, jestem fanem.
Jesteś fanem, tak?
Tak.
A na jakichś koncertach byłeś też? Innych gwiazd w Polsce?
W Polsce ostatnio byłem właśnie na włoski koncert I Love Italia, tam występowali.
A na Beyoncé?
A nie byłem, ale było to samo dzień, bo jeszcze nie mogłem być tam i tam, no więc. <laughs>
Aha, a na Madonnie? Też wielkie.
Słyszałem, że było, to było jak rok temu chyba, nie?
Rok temu na stadionie.
Rok temu, no, taka wielka impreza.
Wielkie, spektakularne zjawisko zresztą, no jak to Madonna. A na jakich koncertach bywałeś?
No. W Polsce
W Polsce.
przede wszystkim lubię do teatru, wiesz co?
Teatr.
Muzykale, w Romie byłem na przykład, Les Miserables i tak dalej. No bardzo fajne, bardzo fajne. Przede wszystkim podoba mi się tutaj koncerty w teatrze. Takie muzykale, muzykale.
No to musicale.
Tak.
A interesujesz się teatrem także, czy raczej ze względu na tą muzykę?
No właśnie takiej muzycznej, ale tak, to jest coś, które teraz zaczynam więcej zobaczyć właśnie, no interesuje mnie też. No.
Mhm. A polskie filmy oglądasz?
A na razie nie rozumiem wszystko od telewizji, to ale nawet rozmawiam, to nie bardzo.
Mhm.
<laughs> Na razie, no.
A powiedz mi, muzyka była zawsze obecna w twoim życiu, odkąd byłeś młody? Czy twoi rodzice też interesowali się muzyką?
Tak, czyli mój tata przede wszystkim był zainteresowany o muzyce, o muzyki, a nawet on nie jest muzykiem, ale tak, myślę, że właśnie od rodziny miałem tego też, gdzie zaczynałem słuchać na muzykę, kiedy byłem właśnie młody i dopiero kiedy stałem starszy, no zaczynałem naprawdę interesować na tego, ale już miałem jakieś coś słyszałem, no, o muzyce, no tak.
A, i samemu jakby gdzieś tam tą muzykę w sobie poczułeś, tak?
Tak, ja myślę, tak.
No to <laughs> co mogę więcej powiedzieć? Na razie będziemy mieli przerwę za chwileczkę i po przerwie dokończymy naszą rozmowę.
Bene.
Chciałabym też poruszyć parę ciekawych tematów, ale to po przerwie.
Okej.
<laughs> Do zobaczenia.
Ciao.